Niech będzie pochwalony. Dziś poświęcimy ogólnie się sprawom grzechu, sprawom pokuty. Rozdział 19. Pokuta. Wszyscy powinniśmy odpokutować. Czym jest grzech? Jaki wpływ mają na nas grzechy? Wiara w Jezusa Chrystusa prowadzi w naturalny sposób do pokuty. Od czasów Adama po dzień dzisiejszy istnieje na świecie potrzeba odpokutowania. Pan pouczył Adama: dlatego nauczaj swoje dzieci, że wszyscy ludzie wszędzie muszą odpokutować, bo inaczej nie mogą odziedziczyć Królestwa Boga, ale bowiem żadna nieczysta rzecz nie może tam zamieszkać, ani przebywać w Jego obecności. Mojżesz 6:57. Przychodzimy na ziemię, aby wzrastać i rozwijać się. Ten proces trwa przez całe życie. Podczas tego okresu każdy z nas grzeszy. List do Rzymian 3:23. Wszyscy mamy potrzebę odpokutowania. Czasami grzeszymy z powodu niewiedzy, czasami przez naszą słabość, a czasem z powodu umyślnego nieposłuszeństwa. W Biblii czytamy, że nie ma na ziemi człowieka sprawiedliwego, który by tylko dobrze czynił i nie grzeszył. Księga Kaznodziei Salomona 7:20. I że jeśli mówimy, że grzechu nie mamy, sami siebie zwodzimy i prawdy w nas nie ma. List Jana 1:8. Czym jest grzech? Jakub powiedział, kto więc umie dobrze czynić, a nie czyni, dopuszcza się grzechu. List Jakuba 4:17. Jan opisał grzech jako wszelką nieprawość. List Jana 5:17 oraz jako przestępstwo zakonu. List Jana 3:4. To dlatego Pan powiedział, wszyscy ludzie wszędzie muszą odpokutować. Mojżesz 6:57. Każdy, kto żył na ziemi, popełnił grzech za wyjątkiem Jezusa Chrystusa, który wiódł doskonałe życie. W swojej wielkości miłości Ojciec Niebieski zapewnił nam możliwość odpokutowania za nasze grzechy. Stawanie się wolnymi od naszych grzechów poprzez pokutę. Pokuta to sposób dany nam, abyśmy się stali się wolni od naszych grzechów i otrzymali za nie przebaczenie.
Grzechy spowalniają nasz rozwój duchowy i mogą go nawet zatrzymać. Pokuta umożliwia nam dalszy duchowy wzrost i ponowny rozwój. Przywilejem odpokutowania jest możliwy dzięki zadośćuczynieniu Jezusa Chrystusa. Jezus zapłacił za nasze grzechy w sposób nie w pełni dla nas zrozumiały. Odczuwałem ból, wy odczuwaliście ból i to czasami bardzo silny, ale nie jestem w stanie pojąć bólu, który może sprawić, że krew jak pot uchodzi z ciała. To było coś strasznego, coś potwornego. Żaden człowiek urodzony na tym świecie nie mógł znieść ciężaru, jaki został nałożony na Syna Bożego, kiedy dźwigał moje i wasze grzechy oraz umożliwiał nam uwolnienie od naszych grzechów. Pokuta czasem wymaga wielkiej odwagi i siły, wielu łez, nieustających modlitw oraz niestrudzonych wysiłków w przestrzeganiu przykazań Pana. Musimy dostrzec nasze grzechy. Aby odpokutować, musimy przyznać się sami przed sobą, że zgrzeszyliśmy. Jeżeli tego nie zrobimy, nie możemy odpokutować. Alma poradził swojemu synowi Kariantowi, który nie był wierny swojemu powołaniu na misjonarza i popełnił poważne grzechy. Niech twoją udrękę stanowią tylko twe grzechy, doprowadzają cię w ten sposób do nawrócenia. Nawet w najmniejszym stopniu nie staraj się usprawiedliwić z popełnienia grzechów. Alma 42, 29, 30. Pisma Święte dodatkowo przestrzegają nas przed usprawiedliwieniem naszych grzesznych czynów. Ewangelia Łukasza 6, 15, 16. Musimy czuć żal za nasze grzechy. Oprócz dostrzeżenia naszych grzechów powinniśmy odczuwać szczery żal za to, co uczyniliśmy. Powinniśmy czuć, że nasze grzechy są czymś okropnym. Musimy chcieć pozbyć się naszych grzechów, bo są czymś okropnym. Musimy chcieć. Dlatego Pismo Święte mówi nam, czy wszyscy, co się ukorzą przed Bogiem i pragną zostać ochrzczeni i przyjdą ze złamanym sercem i skruszonym duchem, prawdziwie odpokutujemy za swoje grzechy, przyjęci zostaną do Jego Kościoła przez chrzest. NIP 20:37.
Musimy wyrzec się naszych grzechów. Nasz szczery żal powinien doprowadzić nas do wyrzeczenia się, zaprzestania czynienia naszych grzechów. Jeżeli dopuściliśmy się kradzieży, nie będziemy więcej tego robić. Jeśli skłamaliśmy, nie będziemy więcej kłamać. Jeśli popełniliśmy cudzołóstwo, zaniechamy tego grzechu. Pan objawił prorokowi Józefowi Smithowi, przez to możecie wiedzieć, czy człowiek odpokutował za swe grzechy. Oto wyzna je i wyrzeknie się. NIP 58:43. Musimy wyznać nasze grzechy. Wyznanie naszych grzechów jest bardzo ważne. Pan nakazał nam wyznawać nasze grzechy. To zdejmuje ogromny ciężar z nas, grzeszników. Pan obiecał, ja Pan przebaczam grzechy i litościwym jestem tym, co je wyznają w pokorze. Musimy wyznawać Panu wszelkie nasze grzechy. Ponadto musimy wyznawać odpowiednim władzom kapłańskim poważne grzechy, takie jak cudzołóstwo, wszęteństwo, stosunki homoseksualne, przemoc wobec małżonka lub dziecka oraz sprzedaż bądź używanie narkotyków. Grzechy, które mogą wpływać na nasz status w Kościele. Jeżeli popełniliśmy grzech wobec drugiego człowieka, powinniśmy wyznawać go sobie, którą znialiliśmy. Niektóre mniej poważne grzechy dotyczą jedynie nas samych i Pana. Grzechy te mogą zostać wyznane Panu na osobności. Musimy wybaczyć innym. Istotną częścią pokuty jest wybaczenie tym, którzy zgrzeszyli wobec nas. Pan jest przebaczy nam, dopóki nasze serce nie zostaną w pełni oczyszczone z nienawiści, goryczy oraz złych uczuć wobec innych. 13, 14, 15. Przeto powiadam wam, że powinniście sobie nawzajem wybaczać. Powiem ten, co nie dopuszcza bratu jego, powinien stoi pełen winny przed Panem. Powiem, pozostaje w nim większy grzech.
Każdy w mocy swej króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej.
Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej.